Tak niedawno w pierwszej klasie żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy ze sobą przeżywali, trochę wyrósł każdy z nas. Szybko czas leci i już jesteśmy w klasie trzeciej. W naszej klasie trzeciej C zdobywaliśmy wiedzę i dobrze bawiliśmy się. Przez trzy lata nauki wszyscy się bardzo staraliśmy i wspaniałą atmosferę tworzyliśmy.
Dziś przed wami tu stajemy, bo pożegnać się już chcemy. Proszę, spójrzcie na nas teraz, czy w was trochę żal nie wzbiera?
Jeszcze wczoraj z tormistrami do szkoły biegliśmy. Liczyć, czytać i pisać się uczyliśmy. Prace domowe odrabialiśmy i w wielkiej ciszy i skupieniu w ławkach siedzieliśmy.
Dzisiaj rano wcześnie wstałam, by zdążyć do szkoły. Już z daleka usłyszałam szum i gwar wesoły. Znów wakacje są przed wami, uczciwie przyznaj się kolego, czy pracowałeś tak jak trzeba? No i czy w głowie coś zostało? Czy wiadomości nie za mało?
Przyznam uczciwie, wiadomości mam niemało, chociaż różnie ze mną bywało. Grymasiłem i czasami da, zadań domowych nie robiłem.
A ja calutki rok wzorowo pracowałam i o pożegnaniach też pamiętałam. Wczoraj z moimi koleżankami wierszyki i podziękowania układałam. Panu dyrektorowi i pani dyrektor wielkiej podzięce dajemy bukiet i wielkie serce. Niech się nie martwi i nie kłopocze, pora wakacji i czas odpocząć, ale dziś...
Nauczycielom za zrozumienie i ciepłych uśmiechów na twarzy. Niech Wam się spełni w te letnie dni wiele najskrytszych marzeń. Drodzy nauczyciele, dziękujemy Wam za wszystko, za te troski, rady, starania. Dziękujemy, dziękujemy. Całym sercem, z całych sił, za przeżycie szczęśliwych w klasach jeden, trzy chwil.
A pani Jadzia katechetka w świat modlitwy nas wprowadzała i do komunii przygotowała. Przekazywała akty wiary, nadziei i miłości, aby ten wzór w sercach naszych zagościł.
A pani Renata wraz z naszą panią wprowadziły nas w świat kodowania i programowania. Poznaliśmy Scratcha, Photona, Dreambota i Ozoboty, dzięki którym lepiej szła nam nauka, choć nawet czasem nie mieliśmy ochoty.
Nasza pani o naszą tężyznę fizyczną dbała i każdego z nas do ćwiczeń ciągle zachęcała. I dzięki temu ćwiczyliśmy nie tylko hart ducha, ale każdy z nas wyrósł z malucha na zucha.
Gdy nad polskim alfabetem każdy z nas się trudził, pani Marzenka na angielskim dbała, by się nikt nie nudził. Dlatego w czasie wyjazdów wakacyjnych udowodnimy, że po angielsku dobrze mówimy. A teraz... Pani Agnieszka, pielęgniarka szkolna, jest jak dobra wróżka. Jest pomocna w bólu głowy, brzuszka i paluszka. Tabletki nam daje, rano opatruje, za to wszystko bardzo jej dziękuję.
Gdy problemy z mową mamy, gdy się R zamienia w L, kto pomoże dzieciom szybko, to ja o tym dobrze wiem.
Pani Teresa jest logopedą, to bardzo dobre serduszko ma i wszystkie nasze problemy zna. Ona wie dobrze, czego nam trzeba, jak mówić dobrze żaba i jak. To dzięki niej właśnie my wiemy jak.
Dziękujemy.
Panie bibliotekarki szkolne do biblioteki nas serdecznie zapraszają i mnóstwo nowości książkowych dla nas mają. I gdybym chciał na zwięźle, czym jest książka, tłumaczyć, powiedziałbym mądry, wierny przyjaciel. Do biblioteki z uśmiechem idziemy i paniom bibliotekarkom dziś
Dziękujemy.
Na stołówce zawsze pyszne obiady jemy, dlatego paniom kucharkom wszyscy dziękujemy.
Dziękujemy.
Rodzicom za cierpliwość i troskę każdego dnia, za codzienny uśmiech na twarzy, za ich czuły gest, gdy coś złego nam się przydarzy.
Dziękujemy.
I wam, kochani rówieśnicy, za trzy wspólne lata, za przyjaźń i podpowiedzi przy tablicy.
Dziękujemy.
Na dalszą drogę życia wezmę trzy czarodziejskie słowa. Proszę, przepraszam, dziękuję i w sercu je zachowam. Dzień dobry, do widzenia. Już obce mi nie będzie dni spędzone w klasach jeden trzy. Wspominam zawsze mile i wszędzie. Ten ostatni dzwonek zabrzmiał tak jakoś wesoło, więc na dwa długie miesiące żegnamy Cię, szkoło. Ale już dziś obiecamy, że za dwa miesiące do szkoły wracamy. Dość już gadania, teraz pora coś zaśpiewać. Popatrzcie, już na widowni zaczynają ziewać.
Kiedy płacę siedzę sobie, myśli chodzą mi po głowie, co te dzisiaj jeszcze zdarzy, o czym Asia teraz marzy, czy ktoś komuś da kuksańca, kiedy będzie turniej tańca. Przecież są dzieciaki takie, które tańczą z wielkim smakiem. Moja klasa trzecia C ciągle uczyć i bawić się chce. Choć na lekcjach ciągle gada, ktoś krzesełka czasem spada, to wspaniałe są dzieciaki, roześmiane i buziaki. Ja tu na nas nie się, żeby bawić chcemy się. Trzeba ciągle ruszać głową, te zadania nie wiadomo, ile pracy trzeba wkładać, by angielski biegle władać. Więc chodzi też przed święta, ile trzeba zapamiętać i powtarzać wszystko.
Wokoło, a ciągle jest wesoło. Moja klasa trzecia C ciągle uczyć i bawić się chce. Choć na lekcjach ciągle gada, to krzesełka czasem spada, to wspaniałe są dzieciaki, roześmiane i buziaki. Jak na nam nie da się, że my bawić chcemy się. Rzeczowniki, czasowniki, tu pisownia, tam wymowa, odjąć, dodać zbiory, grafy, że też nas nie boli głowa. Ile taki mały człowiek może zmieścić w jednej głowie? Jak tak można dziwić się, że my bawić chcemy się. Moja klasa trzecia C ciągle uczyć i bawić się chce. Choć na lekcjach ciągle gada, to krzesełka czasem spada, to wspaniałe są dzieciaki, roześmiane i buziaki. Jak na nas nie bać się, że my bawić chcemy się.